Z chwilą, gdy odkryłam, że stworzenie to potrafi mówić, jeszcze bardziej zainteresowałam się nim, gdyż sama lubię dużo mówić. Mówię przez cały dzień, a nawet we śnie. Dlatego jestem tak interesująca. Gdybym jednak miała kogoś, z kim mogłabym rozmawiać, byłabym znacznie ponętniejsza i mówiłabym, ile dusza zapragnie. Jeśli ten płaz jest mężczyzną, to nie jest ono, prawda? To byłoby niegramatyczne. Przypuszczam, że jest to on. Tak sądzę. Wobec tego należałoby przeprowadzić następujący rozbiór gramatyczny. Mianownik on, dopełniacz jego, celownik jemu. Na razie przyjmę, że jest mężczyzną i będę go nazywać on, dopóki nie okaże się, że jest czymś innym. Tak będzie wygodniej niż żyć w ciągłej niepewności. Przez cały tydzień chodziłam za nim jak cień, próbując zawrzeć znajomość. Musiałam więc mówić przez cały czas, gdyż on jest nieśmiały. Lecz to mi nie przeszkadza. Wydawało mi się, że jest zadowolony z mojej obecności. Często więc używałam przyjacielskiego zwrotu my, ponieważ pochlebia mu, gdy jego też uwzględniam. Mam pierwsze zmartwienie. Wczoraj mnie unikał i zdawało mi się, że nie życzy sobie, abym z nim rozmawiała. Nie mogłam w to uwierzyć. Z początku przypuszczałam, że to jakieś nieporozumienie, gdyż uwielbiam być razem z nim i słuchać, jak mówi. Dlaczego więc jest taki dla mnie niedobry, jeśli nie zrobiłam nic złego? Wydawało mi się jednak, że tak się sprawy mają. Odeszłam więc i usiadłam samotnie w miejscu, gdzie go ujrzałam po raz pierwszy, o poranku, w którym zostaliśmy stworzeni. A ja nie wiedziałam, kim on jest i nic mnie to nie obchodziło. Lecz teraz było to ponure miejsce, gdzie każda najdrobniejsza rzecz przypominała mi go. A moje serce było niepocieszone.
Nie zdawałam sobie sprawy, dlaczego tak jest. Nigdy przedtem nie doświadczyłam tego uczucia. Było nieprzeniknioną tajemnicą. A gdy zapadła noc, nie mogąc dłużej znieść samotności, poszłam do szałasu, który on wybudował, aby zapytać go, co złego zrobiłam i w jaki sposób mogłabym to naprawić, aby odzyskać jego sympatię. Ale on wygnał mnie na deszcz i wtedy po raz pierwszy ogarnął mnie smutek. Gdy sięgam pamięcią wstecz, ogród wydaje mi się snem. Był piękny, niezwykle czarująco piękny. A teraz jest utracony i nie ujrzę go już nigdy. Ogród jest utracony, lecz jestem szczęśliwa, gdyż odnalazłam Adama. On kocha mnie tak, jak potrafi, a ja kocham go ze wszystkich sił swej namiętnej natury, co, jak przypuszczam, jest typowe dla mej młodości i płci. Kiedy zadaję sobie pytanie, dlaczego go kocham, dochodzę do wniosku, że nie wiem i nie pragnę wiedzieć. Przypuszczam, że ten rodzaj miłości nie jest wynikiem rozumowania ani statystyki, jak miłość do płazów i zwierząt. Kocham niektóre ptaki dla ich śpiewu, lecz Adama nie dlatego kocham. Nie, nie dlatego. Im więcej śpiewa, tym bardziej mnie to denerwuje. Proszę go jednak, by śpiewał, gdyż pragnę polubić wszystko, co go interesuje. Jestem pewna, że z czasem polubię ten śpiew, choć go z początku nie mogłam znieść. Drażni to wprawdzie moje uszy, lecz nic nie szkodzi i do tego można przywyknąć.